Lampa jak skurwysyn.
I będziemy jeść. To tutaj, tak.
Greckie jedzenie.
Greckie smaczki.
Greckie warianty. Bo to wszystko w Polsce jest, ale inne. Oregano. Oregano. No dosłownie chipsy Lay's posypane oregano. Koniec.
Pewnie jakbym zjadła więcej niż jeden, to by mi bardziej zasmakowało. Jednakże lejsy!
Druga paczka. Tzatziki. Czym jest tzatziki?
Jogurt, przyprawa jakaś tam, ogórek.
Tzatziki. To jest naprawdę greckie. To jest Grecja w pełnej okazałości. Wsadzona w paczkę Lay's. Hop.
Ten jest fajny, kurde.
Lepsze fromage. Takie fromage, ale lepsze.
Ale nie jest taki mocny. Przyjemny jest do zjedzenia. Nie czujesz takiego tłustego w ustach po nich.
To mnie męczy mnie w tej buzi.
Strasznie go męczy.
Mamy jedno picie.
Tun, tururun, piekło.
Będzie piekło. To jest grecki energetyk?
Tam są.
Nie wiem. Mają w sklepie tego pełno.
Mhm. Nie ma szału żadnego z nim akurat.
Ale ja je lubię.
Nie mówię, że są złe, broń Boże, bo one są jak zwykły energetyk.
A jakbyś miała go gdzieś wkleić w ranking energetyków, który jeszcze nie powstał, ale powstanie. Cześć, jestem Patryk. Dzisiaj sobie zrobimy test energetyków.
Twierdzę, że dałabym go na pewno pod Red Bullem, pod Tigerem, ale przed Monsterem.
Czyli w chuj nisko.
Tak. Bardzo popularny przysmak Grecji. Tam jest to.
Tutaj zjadła mysz trochę. O, słońce zaszło, jest, broże.
Proszę drogi. Trochę słodki, na szybko, zawsze zajebisty. Crackers, spinach and dill, czyli szpinak i chyba koperek.
O, boję się.
Jest to elitarny przysmak.
Nie mam ochoty totalnie na to.
Ile mam?
Nie taki diabeł straszny, jak go malują.
Jak crackers z czymś, ale nie czuć, co to jest.
Nie kupiłbym tego. Ale jakby sobie stały gdzieś na stole, to i tak bym ich nie zjadł. Czyli końcowo do wyjebania. Za blisko.
Ciastko. Jest giga śmieszne.
O! Myślę, że mi osa chodzi po głowie.
Schizofrenia się odzywa, moi drodzy. Mhm.
Fajna.
Jest trochę gorzkie.
Ale jest bardzo dobra. Kroko.
Uuu, bardzo mocne.
Aż za mocno.
Mhm.
Ach, zbyt intensywne są.
Strasznie intensywne.
Nie szkoda ich.
Chyba że naprawdę chcecie kurczaka zjeść.
Zamiast obiadu.
Jelly Sharks. Baby shark. Tu, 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 tu.
O, kształt rekina. Były drogie. Są w Polsce też takie żelki, co mają takie białe od spodu i one są o wiele lepsze.
Polska górą.
Grecja dołem. Teraz tego skurwiela.
Big Choco. To jest jak 7 Days, tylko że duży. Otwieraj go.
O! Porównując do kurwa ramienia. A jest kurwa ociekając tłuszczem.
Otwieraj tego. On jest tłusty.
Ja wiła.
Tu z dołu. Tu jest, tak się mieni.
Tego jest kurwa całkiem sporo.
Jeśli ktoś mi coś takiego dał, wyrzuciłam to.
Nie da się tego jeść nawet wygodnie. Za wszystko. Za duże, za tłuste, za kurwa gówno.
Po umyciu rąk
Po umyciu całego ciała, drzemce 7-godzinnej, zostawiliśmy na koniec, żeby te słońce jeszcze bardziej wysuszyło.
zjemy coś zdrowego.
Żeby były suszone razy dwa.
Mamy papaję i mamy
Papaja. Jest w środku ananasik.
Bog.
Kurwa, wiać. Halo.
Nie, mój telefon.
Pomocy! Wichura! Okropnie słodkie.
Tak, jest obrzydliwe, jest za słodkie, wręcz nieprzyjemnie słodkie.
To nie są w ogóle jakieś fajne, zdrowe przekąski, żeby być fresh. I na sam koniec ta sama firma, tylko inny owoc. Bardzo wygląda jak żelek jakiś, po prostu żelek. O, taka obekana będzie lepsza. Nie wiem nawet, jak to opisać. Nie, ale lepszy niż ananas. Lepszy niż ananas.
Oba są obrzydliwe w chuj. Oba są obrzydliwe.
Do czego by to było fajne?
Do drinków.
Może?
Fajne mają chipsy, bardzo ciekawe, fajnie swoją kulturę w takie smaki wprowadzają. A reszta to jest totalny szajs.
Ja tam i tak nie jem takich rzeczy na co dzień, więc ja mam wyjebane. Jadę do domu.